Cześć, dzień dobry. Dzisiaj przychodzę do Ciebie z automasażem twarzy. Nie jest to niespodzianka, ale zachęcam do tego, aby znaleźć w ciągu dnia, może wieczorem, może rano, w zależności od tego, jak mamy kołowrotek życia nakręcony, chwilę dla siebie. Będę cały czas do tego namawiać, zachęcać, bo po prostu automasaż, oprócz tego, że poprawia nam kondycję skóry, poprawia, poprawia, uwierzcie mi, że poprawia, to też poprawia samopoczucie, jest lepszy nastrój, że coś zrobiliśmy dla siebie. No i oczywiście pielęgnacja codzienna też daje efekt dobrej kondycji zdrowia. Tak, nie będę do tego namawiać, każda z Was będzie miała ochotę, to to po prostu będzie sobie wykonywać i robić. Dzisiaj mm, wrócę od początku, yy, jeśli chodzi o masaże. Zaczniemy od dołu. I każdy cykl, który będzie tam, nie wiem, może co piątek, postaram się, będzie każda partia yy, pokazywana automasażu. Dzisiaj sam dół. Dół jest też ważny. <laughs> Zaczynamy. Co jest potrzebne? Wiadomo, czas. Ja mówię trzydzieści sekund. Naprawdę nakładając na twarz czy, czy tonik, czy, czy mazidło w postaci oliwki, dobrego masła, tak, nasze masło też się nadaje, czy kremu. Warto, <clears throat> yy, warto też chwilę poświęcić na to, żeby pogilgać sobie tą twarz. A może, może coś będzie. Yy, nasze masło ma mm, dużo takich yy, odżywczych składników. Masło shea, olej arganowy, olej sojowy, dużo ekstraktu z jagód goi, no to wiadomo, witaminy wszelkiego rodzaju. Yy, oczywiście zapraszam na stronę, żebyście sobie tam popatrzyły, poczytały składy dokładnie. Ja dzisiaj zacznę automasaż właśnie tym masełkiem. Ono się szybko, masłem, ono się szybko w, wchłania, więc nie będę gadać, a będę działać, tak? Dobra, zaczynamy. Zaczynamy od brody. Broda jest wspaniała, tutaj się bardzo dużo gromadzi naszego stresu i nerwów. Zaciskamy, więc kolistymi ruchami tak mocno sobie ją wymasujmy. Naprawdę trzydzieści sekund. Nie jest to dużo, a jest lekki już automasaż zrobiony i lekkie rozluźnienie. Dobra, chyba minęło. Następnie Kciuki pod brodą i przyciskamy sobie też ze dwadzieścia razy. Tak, przyciskamy ją. Broda jest super, cudowna. Przyciskamy. Tu trzymamy, a tu sobie przyciskamy. Można przytrzymać. Ok. Potem dłonie w formie takich nożyc i robimy fajny sobie masaż. Ciap, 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 ciap. Mhm. W ten sposób. Nie dochodzimy tutaj do gardła, tylko tutaj do tych momentów, gdzie grawitacja pokazuje już swój efekt życia. Ok. I ostatni moment. O, jaką mam jędrną skórę, nie mogę złapać. Yy, I takie uszczypliwe, usz, uszczypki. Łapiemy i przekręcamy. O, albo tłuszczyk taki mam. No, każdy pracuje na swój wygląd. Ciap, ciap. O. No i co? Mamy to. Długo nakładając krem, masz to zrobione. Uwielbiam to masło. Same stworzyłyśmy receptury, więc wiemy, co jest dobrego. Ja jestem masażystką, więc kocham ciało. Moje kosmetyki też kochają ciało. Pięknie pachnie jagodą goi i piżmem, a piżmo poprawia nam nastrój, no bo jest afrodyzjakiem. W dwóch wersjach, duża wersja i mniejsza. Weź mnie ze sobą, ją nawet w samochodzie można trzymać, masować sobie dłonie tym masłem. Nie klei się kierownica, można przy komputerze postawić, nie klei się klawiatura, można pisać na yy, telefonie, nie klei się klawiatura. Szybciutko się wchłania, praktycznie kilka sekund i ładnie się yy, dłonie błyszczą, są, są spielęgnowane, tak? To co? Dobrego dnia życzę i do zobaczenia.